Siema, siema ludzie, z tej strony Premox, witam was w takim trochę nietypowym filmie na moim kanale. Otóż dzisiaj będziemy sobie czytać e, dwa artykuły na temat e, owej modernizacji Harrachowa, Skoczni mamuciej w Harrachovie, e, która zostanie zmodernizowana przez polską firmę po, spod Bydgoszczy. I ta finalizacja modernizacji ma być gdzieś w przeciągu trzech czterech lat, czytałem. Ale ten oto tutaj artykuł jest troszkę inny niż ten, który tutaj jest. Ale najpierw ten sobie przeczytam, bo tego jeszcze nie czytałem. A następnie na końcu sobie e, troszkę porozmawiamy z te trzy minutki i tyle będzie z tego filmu, więc loty na dwieście sześćdziesiąt metrów będą bezpieczne. Rozmowa z Polakiem, który zaprojektował największą skocznię świata. Hmm, dwieście sześćdziesiąt metrów. Na ten moment to brzmi tak trochę surrealistycznie, nie? Ale no nie wiem, zobaczymy. Polacy zaprojektują największą skocznię świata. Po przebudowie w Harrachovie będzie możliwe rekordowe loty. Będą możliwe rekordowe loty. W rozmowie z T V P Sport Przemysław, mój, mój imiennik, pozdrawiam, z firmy Archigeum opowiada o przedsięwzięciu, jego kosztach i o tym, kiedy na tartaku skoczkowie mogą polecieć ponad dwieście sześćdziesiąt metrów. Czy to już pewne, że największa skocznia świata? Powiem tak, Federacja Czeska podjęła kroki w celu uruchomienia inwestycji. Wiadomo, że w takich przypadkach w pierwszej kolejności trzeba zacząć od koncepcji, przymiarek, uzgodnień wstępnych projektów. Następnie przedstawia się koncepcję z wizualizacjami, materiałem graficznym. Dalsze etapy będą polegały już na realizacji projektu, przebudowaniu skoczni. To wszystko wiąże się z finansami. Nie będzie to tania inwestycja, ale Czesi są bardzo zdeterminowani, żeby ośrodek odnowić, przywrócić go na mapie sportowych aren na świecie. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Oby. Bo już nieraz, jak wiecie, takie informacje dostawaliśmy, po czym później się okazywało, że nic z tego nie będzie, bo jednak pieniędzy nie będzie. Ci się nie zgodzili, tamci się nie zgodzili i chuj wielki i szelki był, nie? Wiadomo. Oby teraz tak nie było i że to naprawdę będzie to już definitywne e, decyzja, że będzie remont i wszystko będzie ok. Jak to się stało, że państwu przypadła realizacja tego przedwzię- przedsięwzięcia? Od pewnego czasu interesują się skokami narciarskimi. Aha, czyli to jest firma, która nie interesowała się wcześniej skokami narciarskimi. Hmm. Co to oznacza? Czy to oznacza, że oni w ogóle mają jakieś doświadczenie w takich w ogóle rzeczach? Bo myślę, że chyba nie. A jak nie mają doświadczenia w przebudowach tego typu obiektów, no to Mogę powiedzieć, że to może być pół na pół robota, nie? No ale bądź dobrej myśli, nie? Może mają jakieś doświadczenie. Przepraszam, może mają jakieś doświadczenie i może nie będzie jakiejś tragedii tej modernizacji. Eee, Kwestia, że skocznie i infrastruktura to fajny temat, który można ciekawie rozwiązać projektowo. Mogę tylko dodać, że to od nas wyszła inicjatywa przykrycia rozbiegu na przykładzie Wielkiej Krokwi. Opracować taki tunel to wzięło się z zainteresowania. Kasy. A, czyli ta firma jest od tego tunelu, co było pokazywane, czy to w telewizji, czy w internecie nad rozbiegiem Wielkiej Krokwi. To jest ta firma. A to ją kojarzę właśnie z, z T V. O, to ciekawe. Teraz to już wiem, co, która to jest firma. No dobra. To może jednak jest jakaś szansa na dobrą modernizację. Chociaż i tak nadal nie wiadomo. <laughs> Eee, od tego czasu w tym kierunku zaczynam pracować, a teraz cieszymy się, że mogliśmy stanąć w konkursie i ostatecznie projekt-, zaprojektujemy obiekt. No obecnie trzeba powiedzieć, że Harrachov wygląda, no co tu dużo mówić, tragicznie. I naprawdę biednie i przykro, jak to wszystko zarosło i wygląda jak wygląda. No cóż. Eee, ale no, aby to się zmieniło jak najszybciej. Pomysł, aby w Harrachowie powstała największa skocznia świata, to inicjatywa Czechów czy państwa propozycja? E, patrzymy na tę dyscyplinę trochę z boku. Oczywiście Czesi wyszli z takim tematem, według mnie to bardzo logiczne. Dysponują takim obiektem jak Czarta, który niestety z pewnych przyczyn popadł w niełaskę, nie nadaje się za bardzo do skakania, bo nie jest w dobrym stanie technicznym. Skoro więc już istnieje, uznano, że trzeba go wyremontować. Albo użyć jako eksponat muzealny, jak to niektórzy tam pisali kilka miesięcy temu, co według mnie jest, byłoby wielką stratą dla, sko dla skoków i nie tylko, więc bardzo dobrze, że może w końcu skocznia zostanie zmodernizowana i będzie ok. Hmm. Ale jeśli zainwestować środki w budowę takiego obiektu, trzeba powiedzieć, że warto go powiększyć. Nie wiem, czy byłby sens budować mniejszą skocznię mamucią, może tak, ale byłoby szkoda. Dają pieniądze, więc warto by mogli się z palmy... Z palmy pierwszeństwa? What the fuck? I to u nich jest pewien czas były naj... Yy, I to u nich przez pewien czas były najdłuższe loty na świecie. My Kiedy będzie wspierał ten pomysł. Oczywiście wymaga to również uzgodnień z Międzynarodową Federacją Narciarską. Gdyby Czechom udało się stworzyć największą skocznię świata, byłoby to z pożytkiem dla całej dyscypliny. Warto też pamiętać, że Harrachov leży blisko granicy polsko-czeskiej, więc zyskaliby na tym również nasi skoczkowie. Sukces Czechów byłby także sukcesem Polaków. No jakby jeszcze za dziesięć piętnaście lat wybudowali jakiegokolwiek mamuta w Polsce, to już byłoby, to już w ogóle byłoby mega, ale wiadomo, że mamut w Polsce jakikolwiek nigdy raczej nie powstanie. A szkoda. Zacznij metrów, czy modernizacja Czartaka wymusi zmianę przepisów, inaczej trudno będzie o rekordowe loty. Przepisy są czymś umowne, jak pamiętam od dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy Espen Bredesen ustanowił rekord świata wynoszący dwieście dziesięć metrów, bicie rekordów zawsze miało miejsce. Myślę, że to wpisane w charakter tej dyscypliny sportu, przebudowa skoczni, powiększenie ich rozmiarów pewnie będzie następować oczywiście. Żeby to było bezpieczne, żeby robić to pod nadzorem, nawet jeśli wymagałoby to zmiany przepisów, ale one mają do to do siebie, że lubią się zmieniać. Myślę, że powiększenie rozmiarów skoczni w Harrachowie o pięć czy dziesięć metrów w stosunku do Planicy czy Vikersund nie byłoby problemem. Dałoby się wtedy bezpiecznie skakać dwieście sześćdziesiąt, a nawet dwieście sześćdziesiąt pięć metrów. Federacja Czeska na pewno o to się postara. Inna sprawa, że związki ze sobą rywalizują. Pewnie nie w smak będzie Słoweńcom czy Norwegom, że Harrachov ma największą skocznię świata. Pojawiał się przecież, e, pojawiał się przecież temat pokazowych skoków na odległość trzystu metrów. My jednak nie idziemy w tę stronę, wolimy podchodzić do tego zdroworozsądkowo, nieznacznie podnosić ten próg. Ale skoki na tym zyskają. Rozumiem, że dwieście sześćdziesiąt metrowe skoki na Czartaku naprawdę będą możliwe. Tak, loty w okolicy dwieście sześćdziesiąt metrów, myślę, że to wystarczy. Nie chodzi o to, by skok był ogromny, to nie są nasze intencje. A jako architekt, inżynier patrzę na to w ten sposób, jeśli Czesi chcą wydać tak duże pieniądze, warto zrobić mały krok naprzód. Mieliby satysfakcję, a Federacji Czeskiej najdłuższe skoki na świecie. Rewitalizacja całego kompleksu, także <laughs> mniejsze skoczni tylko może pomóc pod względem marketingowym. No to z tym się zgodzę. Po, ta, po tej całej modernizacji e, kompleksu w Czartaku, znaczy w Harrachowie, myślę, że czeskie skoki zyskałyby wiele. Możliwe, że tamtejsze skoki by odżyły w jakiś, jakiś tam sposób.
W dwa tysiące czternastym roku, no. Kiedy możemy obejrzeć takie loty? Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, to nie znaczy, że nie ma tak e, konkretnej daty, ale Czesi chcą rewitalizacji całego rewitalizacji <laughs> całego kompleksu. Nie umiem czytać, sorry, dawno już nie czytałem na głos czegokolwiek. W pierwszej kolejności ma być miejsca skocznie, które zapewnią szkolenie dzieci i młodzieży, bo to najważniejsze z sportowego punktu widzenia. Ponadto zaplecze kompleks e, słynie także z tras biegowych, więc one również przyszłyby, przeszłyby modernizację w drugiej kolejności. Przyjdzie i pora na skocznię dużą i mamucią, z racji tego, że mowa o dużym terenie, prace mogą zostać rozłożone w czasie, ale jeśli Czesi podejmą się takie przedsięwzięcia, a rząd chce je sfinalizować, to jestem przekonany, że to realne do wykonania w ciągu trzech czterech lat. No nie, nie bądźmy tacy poz-, pozytywnie nastawieni, myślę, że to będzie gdzieś pięć do nawet siedmiu lat. Tak szczerze mówiąc, raczej wątpię, że to aż tak szybko nastąpi. Do czterech lat to byłoby za dobrze, ale no bądźmy dobrej myśli. A jak ma wyglądać przebudowany Czertek? Zostaną pewnie elementy takie jak charakterystyczne. A jak ma wyglądać przebudowany Czertek? Zostaną pewne elementy takie jak charakterystyczny rozbieg. Pe-, powiem w ten sposób, jeżeli zależy nam na tym, aby całość inwestycji była zbyt nie była zbyt droga, to co się uda zachować, będziemy chcieli zachować. Zaczynamy robić analizy konstrukcyjne. Gdy je zakończymy, będziemy w stanie odpowiedzieć sobie i przede wszystkim kolegom w Czechach, co uda się zostawić, a co trzeba przebudować. Jak do tego podchodzimy? Czy może pan zdradzić, o jakich kwotach mowa? Eee, teraz mogę podać, że koszt inwestycji możemy oscylować między sto dwadzieścia a sto sześćdziesiąt milionami złotych. O ja pitole, aż tak dużo? O ja. Żeby, może być trochę więcej, ale na tym etapie trudno podać precyzyjnej sumy. O kurde. No to nieźle. No to tyle z tego artykułu. Czas na ten artykuł. Polacy będą odpowiadać za największą skocznię świata, historyczny powrót. Eee, byt, e, jak mówię, spod Bydgoszczy, co będzie skocznia. No. Modernizacja, która ma za, którą ma zaprojektować firma Archigeum, dotyczy całego kompleksu narciarskiego w Harrachovie. No, jak tam czytaliśmy. No, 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 no. Poczytajmy sobie komentarze, bo one są ciekawe i trochę powyjaśniamy ludzi.
No trochę się wkurzyłem, wkurzyłem jak czytałem te komentarze. Harrachovie planują silne wiatry. Mam nadzieję, że projekt bierze to pod uwagę, zanim skocz, skocz, skoczkowie. Skocznia zostanie zmodernizowana, z polskich skoków zostanie tylko wspomnienie. Czy ja wiem, mamy Pilcha, mamy innych utalentowanych skoczków. Kto wie, może z nich jeszcze ktoś tam wypali. Yy, przez te lata może jakiś talent się jeszcze ujawni. Ja bym nie skreślał polskich skoków jeszcze. Siatki pewnie jakieś tam powstaną, tak myślę. Eee, żeby ten wiatr jednak nie przeszkadzał, bądź jakieś, nie wiem, osłony ee, aluminiowe, jak ma na przykład jakieś betonowe, czy to jak to ma Oslo na przykład, nie, czy coś w tym stylu. Może zrobią, nie wiem. Ciekawe, kto jest inwestorem, jakie posiada środki. Latem ubiegłego roku Małysz wspierałby zbiórkę na uruchomienie którejś z mniejszych skoczni w Harrachovie. Eee, no, podobno tak było. Nowe skoczki Francji nie będą ich na nich skakać, co prawda pieniądze na podobno. E, to skakać, kurde. Nie ma bata, żeby nie skakali. A za opady śniegu też będą odpowiadać już to za pokresie sformułowanie się projektanta i wykonawcy. No, na opad śniegu jeszcze nikt nie ma wpływu. To trzeba powiedzieć. Dobry pomysł, bo tam akurat nie ma zwykłych problemów ze śniegiem. No, obecnie mógłby być problem, ale może nie będzie. Eee, Dychający bez sens? Nie powiedziałbym. Eee, czeskie skoki są faktycznie w kryzysie i tam ten sport e, no podupadł mocno, ale po tej modernizacji i wszystko na to wskazuje, że te skoki u naszych sąsiadów zaczną w końcu pomału wracać do normy, więc nie powiedziałbym, że to jest zdychający bezsens i pieniądze idą na marno, więc ja się z tobą, koleś, nie zgadzam. Dla mnie to pierdolisz głupoty, no ale dobra, napisałeś to, to napisałeś. Prezydent Andrzej Duda, no nieźle. Co na to obóz zdrady, w końcu przy Bliskiego Wschodu mieszkający w Berlinie, aha, okej. A już myślałem, że zbudowałem skocznię K dwieście pięćdziesiąt w Australii, no śmieszny jesteś, koleś, na pewno. Mm, False Creek jest K trzydzieści, ale dwieście cztery. Gdzie skocznia w Australii? Pojebało, kurde. A śnieg wezmą z kopalni. No jak nie będzie śniegu, no to nie będzie innej możliwości, bądź jakiś sztuczny śnieg, nie?
Ale było więcej komentarzy, szczerze mówiąc. Już mało tych komentarzy jest. Nie wiem czemu. Więcej tych komentarzy było. Na telefonie czytałem. Dupa. No cóż. E, e, to tyle, jeżeli chodzi o, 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 o czytanie na temat projektu Harrachowa. Modernizacji Harrachowa. Um, nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Według mnie, jeżeli ta modernizacja w ogóle wypali, to jest szansa, że na pokroju gdzieś yy, nawet do pięciu siedmiu lat yy, uda im się to sfinalizować. Dzięki czemu yy, yy, skoki narciarskie zyskają na tym ogromnie dużo, jak i całe Czechy, skoczkowie z Czech tym bardziej. Tylko, tylko ciekawe jest to, czy mm, parabola lotu będzie taka jak na przykład Vikersund, że się leci nisko, po czym cię tak trochę wybija w górę. Bo jak ma to być skoczek a H S dwieście sześć, H S dwieście pięćdziesiąt, to taka parabola lotu według mnie byłaby najbardziej rozsądna, najbezpieczniejsza. Wątpię, że to będzie taka parabola lotu jak na przykład w sezonie dwa tysiące dwa tysiące jeden. Jak pamiętamy, leciało się w piździec wysoko nad zeskokiem i to było trochę niebezpieczne. Szczerze mówiąc, chociaż efektowne, nie powiem. Fajnie się to oglądało, ale no przy H S dwieście pięćdziesiąt wątpię, że tak wysoko będzie się leciało. Um, a tym bardziej coś na wzór parabolu, paraboli lotu w Planicy, to już w ogóle wątpię, że coś takiego będzie. Ale nie wiem, piszcie w komentarzach swoje opinie na temat tego, tej modernizacji tego kompleksu w Harrachowie całego. Jakim waszym zdaniem będzie parabola lotu na Czertaku? Jak wy widzicie tę modernizację, czy według was to się w ogóle ma szansę bytu, czy w ogóle F I S może się zgodzić na takie przebudowę, na taką rozmiar te mamuta już po trzech czterech latach nagle przepisy zmienią, czy może i tak się na to nie zgodzą i tylko Czertak zostanie przebudowany gdzieś na dzisiejsze standardy, czyli nie wiem, H S dwieście dwadzieścia bądź H S dwieście czterdzieści. Czekam na wasze komentarze pod tym filmem. Jestem ciekaw, jakie są wasze opinie na temat tej, tej modernizacji i czy według was w ogóle ta modernizacja będzie. Bo niby podpisali kontrakt, niby jest to potwierdzone, ale no nie wiem, nigdy nic, niczego nie wiadomo.
A szczerze chciałbym, żeby, ta, żeby ten kompleks został wyremontowany, bo jednak Czartak to Czartak, to jest kawał historii i każdy fan skoków ma jakiś sentyment na, sentyment na pewno do tego obiektu, szczególnie do Mamuta, bo jednak to jest bardzo specyficzna, specyficzna skocznia i dosyć unikalna, szczerze mówiąc. I fajnie by było, aby powstała na nowo i na nowo była po prostu taką sztos skocznią, nie? No więc e, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się taki filmik wam w miarę spodobał, mimo jego takiego czytania trochę pokrocznego, ale e, dawno już nie czytałem na głos, chyba gdzieś z dwa trzy lata, więc e, wybaczcie mi moje takie trochę dziwne czytanie. Ja mam nadzieję, że nie, to wam jakoś nie przeszkadzało, a jak przeszkadzało, to też piszcie w komentarzach, nie obrażę się. E, bo ja, bo ja nie czytam na głos zwykle, ja czytam bardziej tak w myślach, jak już mam coś czytać, bądź jakoś po cichu. Ja już na głos nie czytam w ogóle rzeczy, więc i tak dobrze chyba przeczytałem w miarę te tam zdania. Więc możecie zostawić subika, łapkę, linki macie wszystkie w opisie, zapraszam do grupy na mojego Discorda e, dla widzów, zapraszam, kto jeszcze nie jest w tym Discordzie, to zapraszam. E, Do mojego drugiego kanału też zapraszam i to tyle. Pozdrawiam i do następnych filmów, streamów. Elo.